Pytam się tego Dana, czy macie coś, co, co, co stoi, co jest niesprzedane, co można by było negocjować? Mówię po angielsku, że jest e, sprzedający flexible on price. E, przecież nie powiem agentowi, że wiesz co, macie coś, co mogę naprawdę bardzo tanio kupić, e, tylko mówię, gdzie jest flexible on price? Może potrzebuję sprzedać, może jest, e, po prostu jest jakiś ruch w tej cenie. I um, Dan mi to e, wysłał i mówi, on weźmie sto sześćdziesiąt pięć, spróbuj. Sobie myślę, dobra, sobie spróbuję, jak ty tak mówisz. E, to poszliśmy to pooglądać, no i e, agentka się pyta, oczywiście feedback, ja mówię, wiesz, że tu jest o wiele więcej do roboty niż się wydaje, bo jest, no, no jest, widać ten dom stary, no taki angielski styl. I jak wiecie, to też jest taki problem, to pewnie Robert się ze mną zgodzisz, chociaż ty jesteś bardziej doświadczony albo wiele bardziej doświadczony w remontach niż ja, to, że też nie da się zawsze z takiego projektu tylko trochę zrobić, no bo jak już zacznę um, tu wszystko rozbierać i zacznę wszystko skuwać i zacznę te tapety rozbierać, no to tak naprawdę się okaże, że za chwilę będziemy przy e, cegłach, no bo nie da się tak tutaj, w tej nieruchomości jak, e, akurat, nie da się tak tylko trochę zrobić, tutaj trzeba wszystko zrobić, tak? Jak już rozbiorę i no to już i elektrykę i, i um, trzeba zobaczyć, czy kaloryfery, czy to, czy, czy właśnie wymieniać całą elektrykę, więc tutaj to nie jest tak, że możemy sobie tylko po prostu ją trochę e, oporządzić, więc tu tak, wszystko idzie do skipa. Oczywiście, o, znaczy nie wiem, zostawię może ten dywan, taki ładny czerwony, e, czerwony, ja lubię czerwony, <laughs> więc, więc może to zostawię. No i, no i, mu, no i, i ta agentka się pyta, dzwoni,